Czy marketing to to samo co social media? Czy jeśli nie jesteś aktywny w social media, to znaczy, że nie prowadzisz żadnych działań marketingowych? Czy jeśli nie rozumiesz mediów społecznościowych, to znaczy, że nie rozumiesz marketingu? To jedna z kolejnych bzdur krążących mitów dotyczących marketingu. Każdy z nas wie, jak się chwilę zastanowi, że jeszcze dwadzieścia lat temu nie było nawet Facebooka, a zatem nie było narzędzi pod tytułem media społecznościowe, a marketing się robiło. Marketing, drodzy Państwo, to zdecydowanie więcej niż komunikacja, a więc na pewno zdecydowanie więcej niż social media. Marketing to wszystkie działania, jakie podejmujecie w firmie, związane z tym, co chcecie na rynek oddać, z czym się chcecie z rynkiem podzielić. To są wasze produkty lub usługi, ich strategia ceny, strategia dystrybucji, to jak komunikujecie się do wewnątrz i na zewnątrz, a zatem w zasadzie wszystko, co robicie w firmie, ale na pewno nie tylko social media. Jest i druga strona medalu, to znaczy bardzo często właściciele, osoby zarządzające firmami twierdzą, że nie mają kont w mediach społecznościowych, w związku z tym nie rozumieją i nie chcą ich dla swoich marek. To oczywiście też pułapka, ponieważ jest to jedno ze skutecznych narzędzi, ale podkreślmy wyraźnie jedno. Od dwudziestu pięciu lat przygotowuję efektywne strategie rynkowe i miksuję narzędzia marketingowe. A zatem zapraszam Cię do współpracy w ramach autorskiego programu Strategon Max, w którym przepracujemy wszystkie elementy Twojej strategii rozwoju.